Witam wszystkich słuchaczy, z tej strony Vercingtoryx. Teraz będziecie mogli usłyszeć to, co, o czym z Nikiem rozmawialiśmy, a co zostało wycięte w pierwszej edycji, w pierwszym odcinku Tygodnia według Vercyna. Mam nadzieję, że będziecie tego chcieli wysłuchać. Do usłyszenia w weekend piątka.
Kapitan Charisma, głos Attitude, głos Attitude Movie, Niko.
Głos Attitude, no to, to będą się czepiać tego może. Zresztą będą się czepiać też tego, że głos Attitude mówi, no ale faktycznie trochę błąd popełniłeś, zapowiadając mnie jako gościa specjalnego, bo mówiąc specjalny, to wszyscy się pewnie nastawili, że naprawdę ktoś wyjątkowy przyjdzie, a tu ta sam, ten sam głos, który słyszą co miesiąc praktycznie lub kilka razy w miesiącu niekiedy się zdarza.
Nie sądzę. Jak w przypadku lutym.
Dokładnie, dokładnie.
No, co mamy na dzisiaj przygotowane? No tak, na sam wstęp chciałem zapowiedzieć, chociaż tutaj Niko chyba wielkim fanem boksu wagi junior ciężkiej nie jest, ale chciałem zapowiedzieć to, co wczoraj się wydarzyło, czyli Krzysztof Diablo Włodarczyk po dwunastorundowym pojedynku pokonał Francisco Palaciosa i obronił swój tytuł wagi junior ciężkiej w federacji W B C. Także to tylko taki mały skrót, ważny dla Polaków.
No ale że czas nas goni, no to wypada to szybko odbębnić.
A jak oceniasz tą walkę z dwudziestki szóstki?
A była słabsza trochę z tego, co pamiętam. Zresztą, bo wiesz, to już było, to już był taki odgrzewany kotlet, jak nie spojrzeć. No wiadomo, że była dobra, no ale nie możemy też nie mówić o niej w kontekście odgrzewanego kotleta.
No, ja to tak samo mówiłem przed walką, spodziewałem się czegoś słabszego, ale, ale ogólnie to mnie zaskoczyło.
No tak, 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 mile zaskoczyli, ale no jakby nie patrzeć, ja już to widziałem, tak.
No, dokładnie.
Ja już to widziałem i to, to już tak emocje lekko o-, opadły.
Ale powiem ci, że teraz gdybym miał <laughs> zobaczyć, gdybym sobie wyobraził wspinającego się obecnie, w obecnej formie Scotta Halla <laughs> po drabinie i, Shawn, i Shawna, Michael, Shawna Michaelsa, to wolałbym chyba zobaczyć Shawna Michaelsa.
No ja myślę, że on przy... Shawn by wpełzał, myślę, że Scott by przy drugim szczeblu padł na plecy i już by nie wstał już do końca walki, bo po-, po-, powtórzyłby motyw Olandera Solisa, skoro już trzymaliśmy się tematu boksu, który upadł bez ciosu w walce z Kliczko i tak też by skończył Scott Hall wspinający się po drabinie. No i tym optymistycznym akcentem numer jeden, kontrowersyjny, bo kontrowersyjny, no ale to moja lista.
Powiem ci, że gdybym ja miał, mógł coś zmienić w tej liście, to tak teraz z marszu to zamieniłbym tylko miejsce drugie z trzecim, czyli walkę z W M dwadzieścia pięć, Shawn Michaels Undertaker z walką z W M dziesięć, czyli Razor Ramon kontra Shawn Michaels. Zamieniłbym po prostu tylko miejscami. Tak moja, moja, moja opinia.
Jestem, jestem Jestem ciekaw właśnie, jak to będzie rozpatrywane, bo Shawn Michaels i kontra Undertaker z WrestleMania dwudziestej piątej to jest wciąż walka jeszcze świeża, tak?
Dokładnie.
Jeszcze ciągle żyjemy jakby nią, a jest za kilka lat jestem ciekaw, jak takie coś będzie się prezentować, czy ona nadal będzie tak miło wspominana jak w dniu dzisiejszym.
W każdym razie jeszcze tak um, gwoli ścisłości dodam, że na listę nie załapały się, choć były brane pod uwagę Hulk Hogan versus Andre the Giant z WrestleManii trzeciej. No wiadomo, to wydarzenie, chociaż no, średnio ta walka mi się podobała. Ona nie była w niczym wyjątkowym, poza tym, że mm, po prostu slam poszedł na gigancie i Hogan był wielki jak zwykle. Ultimate Warrior kontra Hulk Hogan, tak, Intercontinental Champion kontra W W F Champion z WrestleManii sześć, też warte uwagi, chociażby właśnie dlatego, że te kolejny raz te dwie ikony stanęły naprzeciw siebie, coś jakby teraz Randy Orton z Johnem Ceną, tak, tylko żeby obaj musieli być face'ami, mega face'ami.
Dokładnie.
No, mo- może za rok się doczekamy, jeśli nadal będą tymi dobrymi, może nie, zobaczymy, jak to rozegrają. No trzecia, no to wiadomo, Shawn Michaels kontra Bret Hart z WrestleManii dwunastej, ten godzinny Iron Man match, który jeszcze doczekał się dogrywki. No też godzinny walka, ja raczej jestem, wolę jak coś jest szybszego, bardziej efektownego, może trwać krócej, no. Doceniam to, że oni wytrzymali tą godzinę i dali radę utrzymać jakieś tam emocje, bo tylko na tamten okres to tylko oni, oni dwaj mogli to zrobić, mogli tego dokonać, to się wypowiadało wiele, wiele osób z zaplecza W W F i tylko, tylko ta dwójka mogła to zrobić. No. Taki Iron Man match. No jeszcze miałem tutaj dwie walki, które no myślę, że wielu mogłoby pominąć, ale mile je wspominam, a w zasadzie czy ja mile je wspominam, to nie wiem. Kurt Angle kontra Chris Benoit z WrestleManii siedemnastej. Pamiętam, że było dobre, ale nie pamiętam kompletnie. W ogóle nic ci nie powiem, nic ci nie powiem, ale mówię, kurna, Kurt Angle, Chris Benoit. No mówię, nawet jak sobie pomyślę, no to nie mogło być słabe. Nawet jakbym nie pamiętał nic, to cholera w ciemno bym dał sobie za to rękę uciąć. No druga jest o pas Intercontinental Bret Hart, Roddy Piper. Bret Hart wtedy wygrał pas, bodajże od Roddiego, no obu jestem wielkim fanem, więc to była też dobra walka techniczna, choć Piper nigdy jakoś wielce doceniany jako wrestler nie był, bo przyćmił to swoimi wielkimi umiejętnościami za mikrofonem. Miło jest w ogóle teraz oglądać Hall of Fame po tylu latach oglądając wrestling, bo wprowadzani są ludzie, których dobrze znam, tak, no, których oglądałem jako dziecko. No na początku wiadomo jak to było, no chociaż na początku, no umówmy się, tak w tytułem wstępu powinniśmy to dodać taką krótką historię Hall of Fame, bo zaczęło się to pierwszego lutego dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy wprowadzony został tylko Andre the Giant jako jedyny. To w zasadzie on, on rozpoczął to.
Dokładnie.
Później dziewięć pięć, dziewięć sześć lata to również wprowadzenia do Gali Sław, a w nich na przykład nasz człowiek Ivan Pucki. No ale dalej mieliśmy sporą przerwę, bo Hall of Fame zniknęło kompletnie, wróciło dopiero w dwa tysiące czwartym roku, no i teraz ym, co roku po prostu wprowadzani są nowi zawodnicy. Wciąż mi tam paru brakuje, ale do tego dojdziemy może w podsumowaniu.
Na pewno się znajdą w tym, to, co się nie odwlecze, to wiesz.
Powiem ci, że nie, co do, co do ich, co do tej trójki, którą wymieniałem, no nie wiem, nie wiem jak jest ten je, z jednym, jednym z mistrzów wielkich W W F, ale dwóch, których mam poza nim, to ciężko będzie, ale to do tego dojdziemy. Ale co do, co do jeszcze tego, co mieliśmy O czym mieliśmy wspomnieć na początku?
Dobra. Aha, o tych, niewpro- o tych niewprowadzonych jeszcze.
O tych niewprowadzonych, bo ja przejrzałem tak na szybkości listę i nie wiem, nie wiem po prostu, co do Boba Backlunda nie jestem pewny, no może go nie zauważyłem, może byłem zaspany, ale Bob Backlund nie jest jeszcze w Hall, w Hall of Fame, a to jest no, jeden z wielkich mistrzów i świetnych wrestlerów.
Proszę bardzo, Niko.
No i skoro wprowadzamy ludzi pokroju, no nie wiem, Junkyard Doga, no już Junkyard Dog to swoją drogą, tak, on był rozrywkowy, no ale Koko B. Ware bodajże jest w Hall of Fame, no to jest mała szopka, bo Koko B. Ware no niczym nie zasłynął, a jeśli już wprowadzamy Koko B. Ware'a, no to panie, panowie, kiedyś z nim w teamie walczył zawodnik o ksywce Rocket i był to po prostu Owen Hart. No ja wiem, że wprowadzenie jego wiązałoby się z przypomnieniem wtopy, do jakiej doszło, no i niestety śmierci, do której doprowadziło samo W W F. No ale ten człowiek na pewno zasługuje na swoje miejsce w hali sław.
Dokładnie. Wprowadzenie.
No i ja apeluję, żeby tak się stało, chociaż no wiadomo, jak W W E się rozpatruje na taki czarny P R, jakim by było wspomnienie śmierci. No tak jakby Chrisa Benoit mieli wprowadzić, tak, bo Chris Benoit nie jest chyba, czy nie, nie, czy jest? Nie, nie ma Chrisa Benoit, nie ma Chrisa Benoit.
Nie ma, ale tu właśnie też trzeba rozpatrywać w, w innym kontekście, bo przecież Owen Hart nie zginął dlatego, że wiesz, nie, nie zabił swojej całej rodziny, nie?
Bo jest... No tak, no to jest, wiesz, to, to nie jest ten, ta, ta ranga.
On zginął przez, on zginął przez głupotę, wiesz, W W E na tej zasadzie.
No właśnie, on zginął przez jej głupotę i do tego by się musieli przyznać, niestety wziąć to na klatę, no ale na pewno Owen Hart no, zasługuje jak mało kto, tak, no, jego mi tam brakuje, no jeśli chodzi o trzecią osobę, no bo czas nas goni, moglibyśmy jeszcze gadać o Owenie, no ale trzecia osoba, której nie ma, ale o której się spekuluje, to Macho Man Randy Savage.
Przez Savage.
No wiadomo, że też wielka ikona, ale w związku z tym, jakie ma stosunki z W W E, może być trudno. No ja nie wiem, co tam się stało, nikt do, dokładnie nie wie, co tam się stało. No chodzą plotki teoretycznie o no, stosunku między Randym a um, Stephanie i tak mówię o tym stosunku.
<laughs>
E, więc, więc nie wiem, no i możliwe, że to prawda, skoro tak te drogi brutalnie się rozeszły, no chociaż Randy teraz jest bliżej niż kiedykolwiek, jeśli, jeśli chodzi o W W E, no bo no tak, no bo też y, nawiązała z nim kontakt ta właśnie y, firma odpowiadająca za figurki, bodajże i też ta firma, y, która tworzyła, to bodajże T H Q tworzy W W E All Stars i tam też jest Randy Savage, tak?
Chyba nawet figurkę jego wydali ostatnio. Mattel. Też jest, Randy Savage reklamował właśnie tą grę.
I no właśnie, to ja pamiętam tą reklamę. To jest, to jest na pewno już jest bliżej niż dalej, tak, niż był wcześniej. Ale jeszcze ostatnio był wywiad z jego bratem Lanny Poffo, który gościł w naszym rodzimym D D W i tam wypowiedział się, że w ciągu miesiąca bodajże Randy zrobi coś wielkiego w świecie wrestlingu. No nie wiem jak, o jakiej, <laughs> jak wielkie to będzie, no umówmy się, nie wiem co ten siwy, poczciwy pan może zrobić, no ale generalnie mamy, mamy czegoś oczekiwać, tak? Lani nie powiedział, co to jest, no ale powiedział, że coś się stanie, więc no jeśli, no nie wnioskuję tutaj, że będzie to jakiś powrót do którejkolwiek z wielkich federacji, no ale mam nadzieję, że dowiemy się o tym prędzej czy później z twoich newsów, tudzież z innego redaktora portalu Attitude. No,
Przekonamy się jutro. Ja nie wiem jak ty, ale ja oglądam WrestleManię jutro na, na spokojnie, jak wrócę.
no ja, ja też na spokojnie wolę obejrzeć, tudzież pozdrawiamy Gina, <laughs> bo to on pewnie będzie to oglądał live.
Pozdrawiamy tych, którzy oglądają na żywo. <laughs>
Wracając, trzymając się tematu, no już i tak czas nas goni, już tak mocno przekroczyliśmy, myślę, że nas nie zabiją, bo to specjalny odcinek.
Się. Tutaj chciałbym jeszcze skierować kilka słów podziękowania w stosunku do osób, które pomogły mi przy realizacji tego projektu, jeżeli chodzi o, o stronę techniczną. Sam projekt pojawi się już na oficjalnym kanale Attitude i pod jego szyldem. Chciałem podziękować Sixowi, Sixkillerowi, który przygotował to logo, które widzicie. Program, mogę już oficjalnie powiedzieć, nosi nazwę Tydzień według Vercyna. Proszę nie mylić ze światem według Jacka z T V N-u, ani światem według Kiepskich. Natomiast podziękowania dla drugiej osoby, dla Xero, który przygotował intro, które też mi się bardzo podoba, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak, jak ty, jak widziałeś to intro jeszcze przedpremierowo, Niko, jak, jak ci się podoba i to, to logo?
Generalnie jestem jak najbardziej za, za muzyką w, w tym intrze oraz za tym kręcącym się trójwymiarowym kwadratem, aczkolwiek jeden taki news, a co będzie, jeśli zmienisz awatar? Bo tam na koniec w tym kwadraciku jest bodajże T W Vercyna, a później jest T N A, W W E, a na koniec prezentuje się twój awatar.
Tak, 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 tak.
No,
Nie zmienię, no już nie, nie mogę zmieniać, no trudno.
aha, generalnie no, jesteś skazany albo na ten awatar, albo po prostu na późniejszą zmianę intra.
<laughs> Nie, logo, logo, intro zostanie tak jak, tak jak jest, myślę, że awatara nie będę zmieniał, bo mi się bardzo podoba. No i jeszcze teraz taka mała zajawka, my nagrywamy, jest godzina jedenasta. Nie wiem, zaraz sprawdzę od razu. Yy, pojawi się dzisiaj lub już się pojawił. Jeszcze się nie pojawił, ale pojawi się na pewno, bo my już będziemy to wrzucać wieczorem. Yy, wywiad z gwiazdą N B A, z naszym słoneczkiem w Stanach. Z kim, Niko?
Marcin Gortat! I mam nadzieję, że nie popełniłem babola w imieniu, bo właśnie się zastanawiam, czy on ma na pewno Marcin na imię.
Dokładnie. <laughs> Tak, Marcin Gortat, zawodnik Phoenix Suns. Yy, wywiad specjalnie dla Attitude, ale o tym już dowiecie się wszystkiego od A X-a w newsach. Mam nadzieję, że jeszcze około południa już się pojawi ten wywiad i my nie będziemy spoilerować.
No generalnie ja wypada tutaj pochwalić, no skoro już rzucaliśmy takie mm, pochwały i podziękowania w stronę Six Killera i Xero za intro, to ja mimo wszystko apeluję do wszystkich użytkowników, żeby docenili to, co zrobił Axe, bo naprawdę jest to godne podziwu. Nawiązał kontakt z celebrytą naszym, który za oceanem robi teraz oszałamiającą karierę i jest gwiazdą swojej drużyny, czego raczej nigdy nie oczekiwaliśmy po Polakach w N B A, więc próba nawiązania z nim kontaktu jest już godna podziwu, a to, że mu się udało, jest, wymaga naprawdę oklasków.
Dokładnie.
Niko winszuje Aksowi za jego robotę, którą włożył.
No to tyle w tym specjalnym odcinku. Śledźcie kanał Attitude, gdyż tam będziemy już na stałe, razem z, mam nadzieję, VTube, czyli vlogiem Rafikowa i kiedyś jeszcze na attitude kropka p l na YouTube zagości jedna druga, a w sumie to dwie, dwie drugie, czyli całość charyzmatycznego kraju wiśni w osobie Niko i Jin Heung Taewanga. Nie, znowu się pomyliłem. Yamyung Agissiego. <laughs>
No my teoretycznie myślę, że jesteśmy takim felietonem, który śmiało może trafiać na ym, serwery Attitude.
Na port.
Nie potrzebujemy raczej YouTube'a, gdyż my z obrazu nie korzystamy. Ty...
Ale jakbyście logo, jakbyście mieli logo, to moglibyście, wiesz, wstawić, przewinąć, żeby przez cały ten było logo i wstawić dodatkowo jeszcze na kanał YouTube.
No ale generalnie myślę, że obszerność naszego felietonu raczej będzie się gryzła z limitem filmików, jaki może, jakie mogą być umieszczane na serwisie YouTube, więc mogę.
Myślę, że to było ciekawe. Także jeszcze raz dziękuję, Niko, i do usłyszenia.
Dzięki wielkie, na razie.